Cześć, ja jestem Consi, a to jest...
A ty ze, a ty ze mną idziesz.
A to jest kolejny odcinek z gry LEGO Władca Pierścieni.
Ty ze mną idziesz. Poczekaj, bo ja teraz ja idę.
No wiem.
Ja idę, nawet się nie ruszaj.
Nie ruszam się. <laughs> To żeś po, po ten.
Kurde. No, Gan, y, daj mi tu. Y, o, no, no dobra, strzel.
Uwaga!
Strzel.
Strzelam!
Puf! Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Do... <laughs> Gandalf dostał.
<laughs> Puf!
No to jedziemy chyba, nie?
Tutaj Gandalf jest proszę.
O, ale dobra. Gdzie jest potrzebny Gandalf?
Dobra, mi tam koń
A, tutaj trzeba. Czekaj, to na razie rozkoniuję trochę.
A poczekaj, ja się...
A tutaj można złowić we-, yy, rybę można złowić.
Czekaj, bo ja się przełączyłem.
To ja pozwiedzam te ruiny, a ty przez ten czas... Ty, to jest jakiś na czas coś, zobacz. Ej, nie wiem co zrobić. Ej, nie, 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 nie.
Srebrny klocek.
A wiem, patrz.
A poczekaj chwilę.
Szybko, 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 szybko. Dam radę.
Gandalf z hełmem orka!
Nie, spadłem, już teraz nie dam rady.
Gandalf z, z hełmem orka.
Dobra, nie ma co.
A poczekaj chwilę. Ja się założę...
Zsiadamy, panie toporniku.
Jeszcze założę...
Zsiadamy, zsiadamy, zsiadamy.
Poczekaj, jeszcze założę... O.
Zsiadamy. Dobra. I tutaj mamy coś takiego.
Patrz. I Gandalf tak. I Gandalf niebiały.
I tu, patrz, i tutaj można...
I, i Gandalf niebiały.
I tu można wziąć wody.
I Gandalf niebiały.
Tylko że kto ma wiaderko?
O, patrz. Tańczy se.
I have a favor to ask of you. A friend of mine was lost in the Battle of Pelennor. I'd like to return his glowing shield to his family, but an injury prevents me from searching for it. Would you go in my place?
To jest jakaś misja poboczna.
Ale zrobimy? O, tarczę można wziąć. Będziemy mieć tarczę. Ale to kiedyś indziej, nie? Bo jak nie chcesz.
Później zrobi. Misje poboczne później się zrobi. Dobra, to idziemy tutaj dalej za tymi klockami, chodź.
No dobra, idziemy, idziemy. Ja Gandalfem biję.
Tutaj takie ruiny są, ale można trochę też porozwalać tutaj w tych ruinach.
Ja chcę Aragornem. Ja chcę Ara... Ja chcę Aragornem. Ja chcę Aragornem.
Tutaj coś jest.
Ja chcę Aragornem.
O, i tu jest strzałeczka.
Ale to Pippin ma wiaderko.
Yy, a nie, tu dalej jest. Tutaj są takie te.
A, w końcu zaciął. Poczekaj na mnie. Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No idę za tymi, tymi.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Idę za śladami, za śladami duchowymi.
A poczekaj, a poczekaj. Poczekaj chwilę, bo ja...
Rozwalę ci znak, nie będziesz wiedział jak iść.
Czekaj, wiem, wiem, tu jest.
No, <laughs> tutaj, tutaj.
Ale poczekaj, no. No weź, poczekaj.
No dobra, poczekam, poczekam.
Bo tam już jest koniec.
Patrz, będę tak wolniutko szedł.
Nie.
Tak wolniutko.
Nie.
Tak wolniutko.
A ty szybko idziesz.
Nie no, wolniutko, zobacz.
A ty szybko idziesz.
Na paluszkach tak wolniutko, zobacz.
Nie, bo ty szybko idziesz. Wiesz, aż, aż za tobą się kurzy aż.
Tak, kurzy się. <laughs> Dogoniłeś mnie, dogoniłeś.
<laughs> No ale weź wolniutko iść.
Dogoniłeś mnie.
<laughs> Teraz, ty, ty, teraz ja będę pierwszy.
A masz, a masz.
Au! No to nie, no tak nie można.
Masz toporem w plecy.
Tak nie można.
Jest pierwszy.
Taka długa droga jest do tej misji. A, bandyta!
A!
Bandyta!
Bierz go! Uf, uf! Kup!
Mm.
No ale mogłeś go kupić.
Nie, ja nie płacę. Nie kupuj go na razie, nie. Nie, nie, na razie nie, później się go kupi.
Ale mógłby być fajny. Ale mógłby być fajny.
Nie, na razie nie. O, tutaj idziemy.
A jak nie będzie można go kupić?
Będzie można wszystkich kupić.
Ja go kupuję.
Nie, wszystkich później będzie można kupić.
No i nie no.
Na bank można będzie wszystkich kupić.
Tak. A jak nie, to...
Tak, ale ja na razie zbieram milion, żeby może... Może, jakiś, może jest jakieś osiągnięcie za milion czy coś.
Oż.
Będziemy zaraz mieć osiągnięcie za milion.
No zawaliłeś mnie mostek. Szkielecik.
Martwe barwa znowu.
A co?
<gasps> No ja go ułożyłem, a ty mi... Panie. Ale on coś tańczył!
<laughs> A ja wchodzę do grobka.
Zobaczymy, co on będzie robił. Czekaj.
A tu jest ciemno, to trzeba wchodzić. Tańcu, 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 tańcu i po tańcu.
<laughs> Nie, no, ale może z niego coś wypadnie, jak on potańczy, no.
Nie wypadnie.
Poczekajmy.
Wypadnie. Oż ty, martwy barman. Już mi to mówiłeś. Halo.
Czekaj, bo tańczy.
A ta, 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 ta.
On tańczy długo strasznie. Potańczę z nim. Wiesz co ci powiem, że on chyba nic nie wytańczy.
Tam srebro. No. <laughs> Dopiero teraz się zorientowałeś.
Ale przynajmniej muzyczka fajna.
Ty parkour. Parkour.
Też chcę parkura.
Aj, no, no, no ale dawaj, chodź, zrobimy parkour.
Dobra, tutaj tylko jakieś jeszcze pałki stoją.
Bo, ta, bo tam jest srebrny klocek. Tam jest srebrny klocek.
A, topię się, topię się. I tutaj trzeba przejść, bo tutaj są takie te.
A ja skaczę.
Te monety duchowe. I znak.
Ja po zwycięstwo skaczę.
Już prawie, już prawie ostatni klocek jest.
I doskoczyłem. I teraz spadnę.
To ja idę tutaj teraz.
A ja się ściąłem.
Tu, tu.
A już nie.
O, kolejny, kolejny tutaj jest. Ja cię zobacz, jaki budynek z kościotrupami.
Niedaleko lasu.
Ja, panie.
Patrz, gaju.
Ja tutaj trochę ich oczyszczę.
On też tańczy, patrz, on też tańczy. Dzisiaj wszyscy tańczą.
No. <laughs> Taki roztańczony dzień jest. A masz. A masz.
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą.
A masz. A masz.
I tańcz, tańcz, tańcz.
O, dobra, wszystko rozwalone jest.
Inni tańczą. I nie tańcz.
To idziemy dalej, no nie?
I nie tańcz, i nie tańcz, i nie tańcz, kiedy inni nie tańczą.
Teraz w którą stronę trzeba iść?
Tu trzeba iść.
Tam, tam trzeba iść.
To Legolas.
A, trzeba postrzelać teraz sobie.
A cia. A cia. I ja. A cia.
Opa.
A cia. I ja cia.
Opa.
Parkour.
A, ej, e, dobra.
A ja przyszedłem w chwilę.
Teraz, teraz. Poczekaj, tak trochę porozwalamy tych, tych, będzie kasa, nie?
Ale gdzie, gdzie, ale gdzie teraz iść? A tutaj.
Zawsze trochę kasy wpadnie na mnie.
A to jest mapka. Patrz.
To jest zapis, a nie mapka. <laughs>
Mapka. Bo jeszcze nie weszliśmy w misję.
Nie, jeszcze nie. Cały czas idziemy. Martwe bagna i tutaj jeszcze trzeba dużo zrobić.
A tam jest ten.
No dobra, wyłącz, oddal to backspace'em.
I idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Ja ci zawalam drogę.
Da, da, daleka droga jest. Tym razem na misję jest...
Ja ci zawalam drogę.
Tym razem na misję jest bardzo daleka droga.
Pójdziemy do wieży! Pójdziemy do wieży, patrz.
No.
Patrz.
Być może idziemy do wieży.
Tam trzeba strzelić.
Ale to poczekaj na mnie, ja na ciebie poczekałem.
Ale patrz, tam, tam trzeba strzelić.
Ja na ciebie poczekałem.
Ale patrz, no. Tam, nie, nie wchodź jeszcze. No patrz.
Nie, jak ty jesteś bliżej.
Ale nie, no patrz.
A tu trzeba strzelić. No to okej.
Bo tam coś będzie. Poczekaj, nie wchodź tam.
No strzelaj, strzelaj.
Nie wchodź, poczekaj.
Nie wchodzę. Ja tam idę do ciebie na razie. Tam gdzieś jesteś chyba. Tu.
Czekaj, czarna brama. Teraz będzie dobrze. Jest, jest, jest.
Gdzie ty idziesz?
Po wieży skacze jakiejś.
Co to ja widzę? <laughs> O, ale... Ostrożnie, ostrożnie, drabina. Taka wspinaczka.
No.
Na wieżę.
Dobra, nic nie gadam.
Tam nic nie było, tam była tylko misja.
No. Ale może ważna jakaś.
Ja, ile koni.
Dobra, walczymy i tak. Przy czarnej bramie.
Czarny rycerz w czarnej zbroi.
Dostał laserem w czarną zbroję. <laughs> Wow!
Let the Lord of the Black Land come forth!
Lol. Niech wyjdzie? Weź, nie chcę się z nim spotkać.
<laughs> Nie chciałbyś go widzieć?
O Jezu, aż ty. O. Chyba za mało ich jest.
By all that you hold dear on this good earth, I bid you stand!
Y
Men of the West!
Walczyć za, za kraj. Się spodziewa, że przegrają. <laughs> Dobra.
Kolejna, kolejna bitwa, nie?
Ja, jedzie, jedzie, ja, ja, no tak, na początku było fajnie. I jedziemy. Co tu trzeba zrobić? A, dobra, pan się rzuca, spoko.
Czekaj, bo ja teraz nie mogę.
Dawaj tu Gimliego, bo on tu przyszedł.
Już, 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 ja go szukam. Ja go, gdzie, gdzie ten Gimli?
Gimli.
Chwila, ja go muszę znaleźć.
Ja go już mam.
Tu, dobra, mam go.
Ja go już mam. Patrz, ja go, ja go.
Ja im walę.
Tak?
Cia, ja, ja
Dlaczego ty? A jakim jestem?
nie wiem. Jesteś y, białym, białym Gandalfem.
Ja jestem Gandalfem. Ale rozmiażdżył mnie ten.
Jesteś białym Gandalfem.
Dobra. Teraz strasznie dużo tych ludzików jest i jest.
Dobra, teraz ty tłusta.
Strasznie dużo jest ludzików i ja się nie mogę wyłapać.
Ciężko.
Aaaa.
A co?
Dostał. Dawaj, nawalaj go.
Walić, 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 walić.
Dobij go. Może jakoś trzeba go dobić.
Ja po prostu walić w jego nogę.
I co?
No i tyle.
I nic? No to teraz trzeba znowu chyba mu uwięzić ten.
Um, ale on jest zmęczony.
Tą jego, tą jego kulę.
Ale on jest zmęczony.
Patrz, jak się ustawiły dookoła konie nasze. Oni bronią, zrobili takie kółko i bronią do nas dostępu.
Co? Auć, no i coś. A co, tam jest do, do układania. Ale my...
Mm, gdzie? A, tam, dobra, to ja już tam biegnę, ja już biegnę, biegnę, biegnę.
A co?
Będziemy układać.
Ja tu już układam.
To ja już będę tutaj stał.
I...
Nie bić mnie, nie bić.
Dobra.
No chodź, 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 chodź.
Co?
Come on, walnij. A znowu oberwałem.
Ja chcę być Legolasa. Co?
No dawaj.
Bo tak fajnie strzela.
Wow.
To Gandalf, Gandalf, bo on ma ten miecz.
Dobra.
I ja, ja strzelam w ork.
Nie, zobacz, nic się nie dzieje.
Au, ale w niego nie, nie chcę strzelać.
Nie, miecz ma ktoś inny.
Nie, Gandalf. Nie, bo Aragorn.
Aragorn.
Aragorn, bo ma ten miecz.
No właśnie, ja teraz rozwalam te wieżyczki.
Aragorn. Au.
Dobra, rozwaliłem.
Cia.
I układamy znowu coś.
Znowu.
No i teraz ty, ty tym razem ty ustań.
Nie, nie.
Ja?
Tak.
Aha, dobra, fa fajnie.
Ja, ja, ja cię, ja cię osłaniam. Biję orka.
Uciekać! O, dobra, uciekłem tym razem.
Cia. Jest już osłaniam.
Czekaj, przewali się.
Yeah.
Zniknął.
Zniknął mi.
Teleportacja.
Teleportacja, o, o, orka. Je, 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 je. Teleportacja, orczego orka.
Co teraz będzie?
Orczego orka, no właśnie.
Aha. Fajnie.
Znowu będziemy się lać podwójnie.
To ja już wolałem tamtego grubego tego gościa.
Gościa w czapce. <laughs>
Ale gości, bo ja nawet nie słyszę.
Gościa w czapce. Auć. Przycisnął orka skrzydłem, patrz, tam przyciskał orka, nie dał mu pójść.
Gdzie? Ale co, co ja mam zrobić?
Strzelić!
A, strzelaj, strzelaj!
Strzelić! No i wszystko tam ork.
Strzelaj.
Jest!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest!
Dostał.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Nie no, zarysowaliśmy go. <laughs>
Ale łatwo.
Puszeczka!
O.
I, i król nasz
Opancerzony.
pancerzony ogr.
Opancerzony ogr.
I chodź, chodź.
No i konie zrobili przejście. Patrz, taką drogę zrobili, żeby my, żeby my, żebyśmy mogli sobie tam iść.
Może tu się da przeskoczyć?
Nie no, byś musiał chyba mieć.
No ja nie da przeskoczyć.
Wow. Musisz mu strzelać chyba po tych naramiennikach.
Tak, ciężko.
Kim ja teraz jestem? A, tym, dobra.
Auć!
Tutaj sobie teraz coś może...
To weź go przytrzymaj, bo ja w niego nie trafię. O, trafiłem w jeden.
Tutaj może sobie coś... Trafisz.
Auć.
Trafiłeś w drugi.
No ale pierwszy też.
A tutaj coś jest do, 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 do zaciągnięcia chyba.
Rozwali, rozwaliłem mu naramienniki.
Chyba, nie wiem.
Naramienniki mu rozwaliłem.
No i to co ja mam teraz zrobić z nim?
Ja też nie wiem. Majt mu strzelić.
Może no, <laughs> majtki mu, majtki mu... O! Tutaj coś trzeba ułożyć.
No właśnie pomyślałem o tym.
Dobra, i ja chcę przejść, ja chcę przejść.
Gimli! Ty, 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 ja jestem Legolasem.
Ja chcę przejść Gimlim.
Gimli!
Ucieknę! No.
A, a ja co mam powiedzieć?
Nie dopadniesz mnie.
A ja co mam powiedzieć? A ja co mam powiedzieć? A sko skocz na niego.
Co, co, co się stanie, jak wcisnę? O. A masz.
Nawalaj go.
No uderz w to.
Tak, tak. <laughs> Nie no, Marko, nie musisz.
Co ja mam zrobić z nim?
Nie wiem, wal. Teraz ja strzelę.
A, traf mu, traf mu w pysk.
Yy, I w pyska masz.
Pyskacz.
Pyskasz! No i znowu. No i znowu jesteś.
I znowu pyskacz.
I znowu drugi gość w czapce. Auć, no nie ziemi, ziemię oczyszczę.
On nie, on, ten, to sam głos, bo on strasznie głośno ryczy. O, akurat mnie musiał trafić.
Auć. <laughs> Wiem, ja już nieraz trafię. Swoje auć.
Trzeba robić uniki, żeby tam, wiesz... O, teraz dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Szy, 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 szy. On mi przeszkadza.
Aj.
No, worka trafiłem.
Teraz trafisz.
Jest!
Dobra. Chyba dostał. I poleciał.
Jeszcze tu.
O!
Matko!
O! Ho, ho.
Ognisty ogień. Jeszcze będzie lodowy.
Ognisty ogień.
Lodowy. Ja nie bardzo
Chyba muszę wziąć sobie teraz Aragorna.
Aragorna. Tylko Aragorn. Aragorn. O matko! Weź go!
Już, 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 chwila.
Matko, weź go, weź go!
A masz, a masz. <gasps> Chyba mnie... Nie! O!
Ja miałem łatwiej.
Ty miałeś łatwiej, ja muszę podejść nieco.
Ja w niego strzelam. Nie wiem, nie wiem czy to coś da, ale ja mu w zadek strzelam.
Steptał mnie. Chyba nie.
Nie mnie! Jego, jego! On ma ten miecz! Weź go! Z przodu, z przodu, idź do przodu!
No, czekaj, bo utknąłem w jego gaciach.
<laughs> A masz. Uf!
Dostał.
I trafię.
Wiesz co, na głowie ma coś.
No jeszcze hełm. Helmet! I serduszko, ja chcę.
Czekaj.
Ja. On się musi zmęczyć.
A, może się musi zmęczyć.
On się musi zmęczyć najpierw.
O, teraz już się zmęczył.
O, teraz. Bo jak go walnąłeś w zadek znowu.
No, come on.
Wow!
Y, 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 y.
Puf!
Ucieka.
Ucieka. A jedź mi stąd.
Gonimy go?
No.
No to musimy dogonić. Gdzie ja jestem, ty?
Pani Kluk. Pani, to jest pani Kluk.
A, utknąłem chyba gdzieś, nie wiem gdzie. Gdzie?
A, on rzuca we mnie.
A, tu idzie, dobra. To biegnę czym prędzej, czym prędzej.
Ale pomocy! No, po, po, pomożesz mi tu. Tam muszę wskoczyć.
Co on tak zaciąga?
Gim, nie, ja muszę tam najpierw skoczyć i Gimliego rzucić. Ale weź mi przepilnuj, żeby on mnie nie walił.
No to właśnie on mnie teraz goni.
Cyk, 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 cyk,
On teraz tam mnie goni.
cyk, jeszcze tam.
No i dostałem. Co ja mogę zrobić, panie? Monetka tutaj jest. O, dobra.
Walnąć go na śmierć.
Jak ci idzie?
Dobrze.
Wspinaczka.
Na razie to dobrze.
O, prawdziwy bohater.
Bohater. O, lord.
No, układaj, układaj szybko, szybko, szybko.
I tylko jedenaście.
Układaj.
Ja nie mogę powiedzieć.
Możesz, tylko musisz dobrze natrafić. O, dobra.
A ja tu muszę wejść.
No pewnie tak. I teraz...
Tak, chodź tu. Chodź tu.
O, wkurzył się na ciebie. Chyba nieco.
Au!
<laughs> Dostałeś kulą.
Trzeba wejść. Trzeba wejść.
To wejdź, szybko, szybko idź, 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 idź. Strzelaj mu w pluskacza.
A masz.
A.
Wow, on ma czerwony brzuch.
Co ma?
Czerwony brzuch! I znowu! I potem będzie lodowy i znowu, i koniec.
<laughs>
Nietoperzyk. No patrz. Nietoperzyk. Nie to patrz, jak się spieszy z nim. O właśnie!
To nie toperzyk, to jest chyba dość duży, dość duży.
Nie, to nie jest. Lecą orły! Orły, lecą orły. Będą atakować.
Wow.
A masz!
Zaćkają ich. A tam ci skakali po orkach.
Oj, patrzy się na nas.